Jest sytuacja w związku z pewnym kryzysem. Wobec tego państwo robi rzeczy. Rzeczy te po części są trafione, po części troszkę nie, ale głównie dlatego, że banda ekspertów działa z godziny na godzinę i dostosowuje do sytuacji taktykę, którą państwo stosuje. Bądź co bądź, trzeba przyznać, ta taktyka ma sukcesy. Liczba zarażeń spada. Jest właściwie teraz na tym etapie totalny luz, prawie połowa kraju została zaszczepiona, a samych przypadków zarażeń jest niecały tysiąc. I w tym momencie wchodzi na scenę Grzesio Braun, zaczyna opowiadać jakieś treści z dupska wzięte, a sam wywód kończy tekstem do ministra zdrowia Niedzielskiego:
Będziesz wisiał!
i się kuce ekscytują.
Ale mu pan powiedział!
Moi drodzy, to jest taktyka znana, używana przez Grzesia i jego bandę już od dłuższego czasu. Teksty bez pokrycia, bez jakichkolwiek uzasadnień związanych z faktami, a na sam koniec tekst o jeszaniu, tekst o zdrajcach Polski, coś byle wyniosłego, aby widz pomyślał, że sprawa jest bardzo poważna, mimo tego, iż na poziomie szaletu. Na sam koniec typowy etap rannego łabędzia, mnie niszczą, szkalują, miażdżą, dajcie hajs frajery. Ten moment już też właściwie mamy zaliczony, ponieważ prezydium Sejmu jednogłośnie zdecydowało o najwyższej możliwej karze finansowej dla posła Brauna. sześć miesięcy obniżenia uposażenia o pięćdziesiąt procent i sześć miesięcy odebrania sto procent. Mają być także podjęte czynności mające na celu odebranie mu immunitetu poselskiego. Oczywiście, jak zapewne się domyślacie, Grzesio już zgrywa wielce rannego łabędzia, który tylko powiedział, że on będzie odbierać życie innym ludziom. No jak oni mogli go tak ukarać za coś takiego? Przecież jest wolność! Co jest swoją drogą zabawne, ponieważ o ile dobrze pamiętacie, to jakiś czas temu Grzesio wytrzęsał się, iż Unia Europejska to jest komunistyczny zamordyzm, ponieważ oni chcą zabraniać pewnych gałęzi przemysłu, a to tak jakby tych gości mordowali, rozumiecie? I wtedy cała Konfederacja podjęła temat. Cała Konfederacja wychodziła z czystej interpretacji Grzesia, który tak sobie w łebku uroił, że kontrola nad danym przemysłem to już mordowanie. Ale teraz nic, nic. Moi drodzy, zapytałem na Twitterze. Tak, moi drodzy, mamy Twittera. Jeśli ktokolwiek chce znaleźć mnie na Twitterze, no to proszę bardzo, lepszy komentator. Jak chcecie, możecie obserwować mój profil. Jeśli chcecie, możecie mi podsyłać co ciekawsze smaczki. Tamże zapytałem właśnie Grabarczyka, który rzekomo jest rzecznikiem prasowym Konfederacji, wobec tego on powinien wiedzieć, jakie jest stanowisko partii wobec wybryków Grzesia Brauna. Okazuje się, że mi nie odpowiedział, bo i po co, dlaczego, lepiej ignorować sytuację.
No i szczerze mówiąc, trudno, zdarza się, płakać nie zamierzam. Ale to tylko pokazuje, że partia jest nastawiona tylko i wyłącznie na zrobienie afery. To jest stara zagrywka na zasadzie ważne, że mówią. Było tego więcej w przeszłości. Przypuszczam, że w przyszłości także tego troszeczkę zobaczymy. Lepszy, ale przecież Grzesio Braun to powiedział bardzo poważne rzeczy, bardzo poważne rzeczy. I co, i nie odniesiesz się do nich, bo nie masz jaj? Nie, kucu, jego wypowiedź to totalny bełkot, ale proszę bardzo, specjalnie dla ciebie przejdziemy sobie króciuteńko po tym, co zdefekował na mównicy. Pierwsze, co tam mamy, to jakieś kwikanie, że niestety nie jest Niedzielski w ławie oskarżonych przed Trybunałem, ale będzie akt oskarżenia, ponieważ, uwaga, uwaga, sto kilkadziesiąt tysięcy zgonów nadmiarowych jest, rozumiecie. Miało być sto kilkadziesiąt, teraz okazuje się, że w najnowszym przekazie dnia, czyli dziś rano, ta liczba urosła do trzystu tysięcy. Skąd takie liczby? No cóż, korwiniści sobie wykoncypowali, że przecież jest leczony tylko wirus i żadne inne choroby. I dlatego wszystkie zgony, które miały miejsce w Polsce od marca dwa tysiące dwudziestego roku, są przez nich zaliczane jako zgony nadmiarowe, które mogłyby być uratowane. Rozumiecie, ci wszyscy ludzie magicznie przestaliby umierać, gdyby przestano leczyć, wy już wiecie jakiego wirusa.
To jest jakieś nieporozumienie.
Czy korwiniści zdają sobie sprawę z tego, że istnieją specjalistyczne szpitale, które zajmują się konkretnym <laughs> wirusem oraz konkretnymi chorobami?
Raczej nie.
Ale w sumie, czego wymagać od ludzi, którzy omijają naukę, w tym medycynę, szerokim łukiem? Dalej mamy coś, co Grzesio określa jako za amobójczy. Według niego to też jest wina rządu, lockdownu oraz tego, że nie zostawiliśmy wszystkiego otwartego, no bo przecież wiecie, wiadomo co nie istnieje. Okej, słuchaj Grzesiu, po pierwsze, to gdyby nie lockdown, to byśmy teraz nie mieli niecałego tysiąca zarażonych, tylko ponad parę milionów, tak jak jest w U S A. Po drugie, większość tych gości, jeśli patrzeć na statystyki ludzi, którzy postanowili sami opuścić ten świat z własnej woli, to są właśnie wyznawcy waszej ideologii, paróweczek wolnego rynku i kapitalizmu. Załamani, że im nie wyszło w życiu, no bo przecież wolny rynek i paróweczki w zetknięciu z rzeczywistością się nie sprawdzają. I wtedy, kiedy taki człowiek, żyjący cały czas właśnie w tych bajkach o wolnym rynku, o paróweczkach, przychodzi z powrotem, mówi: ej, słuchaj, Janusz Prywaciarz mnie Zrobił w bambuko, to jego guru typu Grzesio Braun czy Sławuś Mentzen albo go blokuje, albo mu wypisuje, że jesteś lewakiem, ponieważ ty byś chciał żyć i żryć, a nie zapierniczać na swojego Janusza prywaciarza. Więcej o tym poświęcę w materiale, który właśnie się robi, mam go na warsztacie, ale powiem pokrótce, że taki już dawno wyalienowany przez korwinizm właśnie, przez wiarę w mityczny wolny rynek, w paróweczki, w to, że przyjdzie Bozia i zrobi czary mary, oprócz swojego guru i bandy kuców, z którymi spamuje internet dla Korwina, nie ma nic. Życie prywatne nie istnieje, praca nie istnieje, no bo przecież spamuje całe dnie internet, to siedzi w piwnicy u rodziców. Znajomi nie istnieją, hobby czy zainteresowania, no też nie, no bo trzeba cały czas wypisywać komentarze, nie masz racji, lewaku. Co im pozostaje po tym, jak ich własny guru ich odtrąci? Jak to śpiewał Niemen? Miałeś złoty róg, miałeś czapkę z piór, ostał ci się ino. Dalsza część wypowiedzi to już są właściwie tylko i wyłącznie otoczki. Otoczki, które są stosowane cały czas przez korwinistów, aby brzmieć poważnie, a tak naprawdę urągają głównym nazwom pierwotnie używanym. Przykładowo Grzesio przyrównuje PiS, przyrównuje Ministerstwo Zdrowia do zbrodniarzy norymberskich. Moi drodzy, nie wiem, jak bardzo trzeba mieć poprzestawiane we łbie, aby przyrównać gości, którzy dbają o twoje zdrowie, którzy organizują szpitale, organizują jakieś tam punkty szczepień, punkty pomocy, punkty różnych przychodni, z gośćmi, którzy dosłownie pozbywali się pewnej części ludzkości, tylko dlatego, ponieważ uważali, że nie powinna ona istnieć. Co jest swoją drogą ironiczne, ponieważ to właśnie konfederaci twierdzą, że pewna część ludzkości nie powinna istnieć. A jeszcze mamy stwierdzenie, że jedna trzecia nopów w U S A to są poronienia. No spoko, a jaka tam jest opieka zdrowotna, Grzesiu? A, a no tak, prywatna. Czyli co, wychodzi, że w tym mitycznym wolnym rynku i paróweczkach ludzi nie stać na porządne szczepionki, wobec tego muszą kupić taniochę z jakiegoś dyskontu i przez to dzieciaki im odchodzą. No tańsza wersja, jak zapewne wiecie, ponieważ nie ma tam żadnego sanepidu, nie ma tam żadnych norm produkcyjnych, jest robiona byle jak, na odwal się, po taniości. No kto by się spodziewał? Może każdy, kto nie ma wolnorynkowych klapek na oczkach? Jako że dalej pada określenie, które już omówiłem, to już koniec magicznej przygody z Grzesiem. Dzięki niej po raz kolejny dowiedzieliśmy się, iż Konfederacja jest ogarnięta syndromem mentalności Kalego, oblężonej twierdzy, Oraz jest bandą hipokrytów. A przez przypadek nawet udaje im się coś tam wspomnieć, że wolny rynek nie działa. Zapraszam was jak zwykle w opis, ponieważ tam znajdziecie prócz źródeł link do mojego maila, jeśli ktokolwiek chce cokolwiek napisać, no to zapraszam, oraz link do mojego Patronite. Jeśli chcesz w jakikolwiek sposób wspomóc ten kanał, bądź też uważasz, że filmy zasługują, aby pojawiać się częściej, no to zapraszam cię do wsparcia mojego kanału. Dzięki temu ja jestem w stanie publikować częściej, ponieważ stać mnie, aby wziąć wolne w swojej robocie. Oraz dołączysz do grona moich wspaniałych patronów, czyli innymi słowy ludzi, którym teraz podziękuję za wsparcie. Dziękuję Przemkowi, Anonimowej, Cezaremu, Bartoszowi, Jakubowi, Pedralczykowi, Hubertowi, Obłudnikowi Obłudnickiemu, Mariuszowi, Janowi, Michałowi, Januszowi oraz Gustawowi. Tymczasem się z wami żegnam, zapraszam do innych moich materiałów, uważam, że są równie ciekawe, oraz w komentarze, ponieważ one, jak zawsze, były, są i będą wasze.